Cześć, witam na kanale Info Uprawa. Pomidory podlewane. Wszędzie są owoce do zbioru, w każdym rządku, więc pozwala to rozpocząć test. Czy na przykład pomidory podlewane piwem smakują inaczej niż podlewane mlekiem? To jest wszędzie taka sama odmiana, więc myślę, że test będzie w miarę miarodajny. Pomidory podlewane mlekiem, pomidory podlewane colą, pomidory podlewane kawą, pomidory podlewane herbatą i pomidory podlewane piwem. Zbiorę więc po kilka sztuk z każdego rzędu i zobaczymy, jak tam smak. Mleko, kola, kawa, herbata, piwo. Powiem Wam, że domyślam się, że ten test nie będzie jakiś dla Was idealny do oglądania, ale myślę, że jesteście bardzo ciekawi rezultatu. Czy smak, czy zapach różnią się w przypadku tych pomidorów? Zaraz się dowiem. Zapach jest taki sam.
Po zjedzeniu wielu pomidorów już później stwierdzam, że pomidory lekko różnią się smakiem. Nie jest to jednak tak, że te różnice są ogromne. Chociaż w niektórych przypadkach bardziej czuć różnicę, ale należy oczywiście też stwierdzić, że test nie jest do końca miarodajny, ponieważ powinien być wykonany na większej próbie i pomidorów, i osób. Według mnie można jednak wskazać trzy pomidory podlewane, które się wyróżniają. Na początek odrzucam pomidory podlewane kawą i colą, ponieważ według mnie mają smak typowy, taki jak powinien być. Pomidory podlewane herbatą z pokrzywy są słodsze od pozostałych. Dosyć wyraźnie to czuć. Wyraźnie czuć również pomidory podlewane piwem, których smak jest kwaskowaty. Smak pomidorów podlewanych mlekiem poszedł również w bardziej wyraźną kwaskowatość, jednak mniejszą niż w przypadku pomidorów podlewanych piwem. Należy tutaj jednak podkreślić, że jest to mały test, tak z ciekawości, i wyniki nie są do końca miarodajne. Też podkreślam, że jadłem różne pomidory, te troszkę bardziej i te trochę mniej dojrzałe. W każdym bądź razie spodziewałem się, że nie będzie żadnych różnic, więc te małe, wyczuwalne przeze mnie różnice są i tak dosyć ciekawą informacją. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.